Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie coś na walentynki. Przygotujemy pierś z kurczaka nadziewaną pleśniowym serem. Zapraszam. Na samym początku przygotujmy sobie pierś z kurczaka, bo przygotujemy sobie taką pierś supreme. Najlepiej kupić całego kurczaka i musimy wyciąć pierś takim sprawnym, dość ostrym nożem. O tak, wycinamy. Pamiętajcie, żeby zostawić skórę na tej piersi, bo to jest ważne. Przez to pierś będzie bardziej soczysta, no i nie będzie taka sucha. Ja tego nie lubię. Popatrzcie. Tutaj wycinamy. I jak dochodzimy do skrzydełka, skrzydełko też zostawiamy, bo skrzydełko na kości, zupełnie ta pierś z kurczaka wtedy zupełnie inaczej wygląda. Lepiej. O. I powstaje nam coś takiego. Taki supreme. W tym momencie musimy sobie tylko obciąć tą lotkę i skrzydełko, ale nie całe. Tą pierwszą część, czyli ten biceps, zostawiamy. Pięknie. Tego suprema z kurczaka odwracamy i patrzymy, gdzie są jakieś niedoskonałości. Tutaj ta skóra, ten tłuszcz, to możemy wyciąć i odcinamy. Tutaj jeszcze widzę coś. Hop. No i ze skrzydełkiem tak samo wycinamy. Zostawiamy kość, pamiętajcie. Ale tutaj musimy, o, zeskrobać całe mięso. No i to możemy wyciąć. I teraz pierś z kurczaka wygląda naprawdę elegancko. Kiedy pierś jest już gotowa, musimy nadziać tego kurczaka. Nadziewamy go serem pleśniowym i tutaj w najgrubszym miejscu od samej góry piersi robimy sobie kieszeń. Tak, wbijamy nóż. Tylko pamiętajcie, żeby nigdzie nie przebić tego kurczaka. I wyciągamy. Kieszeń jest. W tym momencie nadziewamy pierś z kurczaka serem pleśniowym. Ja mam tutaj taki konkretny kawałek sera, ale to by nie były walentynki, gdybyśmy nie dodali liścia lubczyku, czyli afrodyzjaku. Obtoczmy ten ser w tym afrodyzjaku, w tym lubczyku. Pierś z kurczaka też za chwilę obtoczymy. Dzięki temu kolacja będzie na pewno udana. I wciskamy ser do środka, do naszej kieszeni. Hop. Kiedy pierś z kurczaka mamy już nadzianą, wystarczy, że użyjemy sobie takiej wykałaczki albo takiego patyczka na szaszłyki. Chodzi o to, żeby naciągnąć skórę tutaj, żeby zamknąć tą kieszeń i po prostu, o, Zamknąć kieszeń wykałaczką. Możemy urąbać ostatni kawałek. I to już jest gotowe. Pierś z kurczaka jest już zafaszerowana. W tym momencie możemy sobie przygotować chipsa, takiego fajnego, chrupiącego, z szynki długo dojrzewającej. Popatrzcie, jak to się robi. To jest chwila. Tylko wykładamy szynkę na jakiś papier do pieczenia. Chipsa wkładamy do piekarnika o temperaturze 200 stopni na około 5 minut. Niech on się tak fajnie wysuszy, a w tym momencie możemy zacząć smażyć naszego kurczaka. Żeby skórka z kurczaka była naprawdę chrupiąca, musimy ją posolić. Sól wyciągnie wodę ze skórki i sprawi, że będzie naprawdę chrupiąca. Tutaj sobie nagrzewamy patelnię i wlewamy odrobinkę oleju, niedużo, tylko dosłownie dwie kropelki. Tyle nam wystarczy, żeby usmażyć naszego kurczaka. Możemy też rozprowadzić ręcznikiem papierowym spokojnie. O, tak. I na nagrzaną patelnię wrzucamy naszą pierś. I możemy teraz zmniejszyć ogień. Chodzi o to, żeby skórka naprawdę się wytopiła i zrobiła się chrupiąca. Posmażymy go tak około 3 minutki z jednej strony. W ogóle tego kurczaka nie dotykamy. Chipsy mamy już gotowe. Możemy wyciągnąć. O, one za chwilę staną się takie mega chrupiące. No i kurczak też jest gotowy. Przekładamy go tutaj, popatrzcie. Skórą do góry, wrzucamy go do piekarnika. Będzie fajna, chrupiąca skórka. I pieczemy tak samo 200 stopni na około 7 minut. Chipsy mamy już gotowe, kurczak się piecze i teraz przyszedł czas, żeby przygotować sosik z boczniaków. To są moje ulubione grzyby, naprawdę. Popatrzcie, musimy wybrać jakieś takie największe boczniaki, jakie tutaj mamy. Tylko obcinamy te końcówki i w sumie zostawiamy je w całości. Nic z nimi takiego specjalnego nie robimy, bo one fajnie będą się komponować na talerzu. O, tak. Tyle powinno nam wystarczyć. Do tego dodajemy pół ząbku czosnku i podsmażamy. Już do gorącego rondelka wrzucamy czosnek, odrobinę oleju, nie za dużo, szczyptę oleju, bo za chwilę dodamy masło, spokojnie. A na boczniaki sól, bo one wtedy szybciej oddadzą wodę. Posmażamy czosnek, raz, dwa. Do tego wrzucamy nasze boczniaki i szybciutko podsmażamy. A żeby było ciekawiej i nasze boczniaki, żeby miały lepszy smak, sflambirujemy je z whisky, dobrą szkocką whisky.
O, pięknie. Ale to pachnie. I teraz dodajemy taki jeden płatek masła. Niech te boczniaki naprawdę poczują, że żyją. <laughs> Na pewno po takiej ilości łyski to już czują, że żyją. I szczyptę tymianku. Teraz wchodzi tymianek. Tymianek się z nimi zaprzyjaźni. Pięknie. No i oczywiście pieprz czarny, grubo mielony. Tyle powinno nam wystarczyć. Do tego naszego sosu dodamy 100 ml słodkiej śmietanki i jedną łyżeczkę chrzanu. Chrzanu tartego, no pół łyżeczki, nie za dużo. Nie chcemy zabić smaku tych boczniaków, ale chrzan tutaj nam tak fajnie pobudzi, fajnie się tutaj zintegruje z łyski, z boczniakami, z tymiankiem. Naprawdę to wszystko świetnie gra. Teraz tylko musimy to lekko zredukować i powstaje nam taki fajny, aromatyczny sos boczniakowy. Może jeszcze trochę pieprzu. Nie zaszkodzi. Kurczak jest już upieczony. O, zobaczcie, jak wygląda. Pięknie! Chrupiąca skórka, jak widać. Pięknie. Popatrzcie, jak fajnie wygląda. Chrupiąca skórka. Wyciągamy naszą wykałaczkę. Uważajcie tylko, żeby się nie poparzyć. I możemy tutaj tą końcówkę po prostu obciąć, żeby później kurczaka położyć w ten sposób na talerzu. O, ja sobie tutaj spróbuję. Ser wypływa. Pyszna sprawa. I możemy wykładać. Pamiętajcie, boczniaki na sam środek. Na to kurczak z boku. Tak właśnie do góry. Możemy jeszcze polać dookoła tym sosikiem, który mamy z łyski. No i jeszcze dla dekoracji możemy dodać rukiew wodną. Co gdzie niegdzie, niech to pięknie wygląda. I jeszcze został nam chips z szynki długo dojrzewającej. Kładziemy to na górę. Pięknie to wygląda. Troszeczkę świeżo zmielonego pieprzu i danie jest już gotowe. Na pewno jak zrobicie coś takiego na walentynki, to wszyscy będą zadowoleni. Ja wam powiem, że jestem mega zadowolony, bo to danie naprawdę wygląda fantastycznie. Tym bardziej, że jest proste w przygotowaniu. Jak widzieliście, najważniejszą rzeczą jest pierś z kurczaka. Jak to dobrze zrobicie, no to macie idealne danie. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na stronę Facebooka Kocham Gotować. Do zobaczenia.